Witajcie w kolejnym odcinku Pieprzyć Kalorie. Ostatnio robiliśmy konkurs w odcinku z grzańcem. Gratuluję wszystkim wygranym. Sprawdźcie komentarze na dole, będziecie tam oznaczeni i będziecie mieli instrukcję, jak się z nami skontaktować, jak odebrać nagrody i tak dalej. A tymczasem przechodzimy do naszego dzisiejszego specjału, a dzisiaj będzie stek. Ale stek troszkę inny niż zwykle. Stek z kalafiora. Stek z kalafiora to już taka, powiedziałbym, nowa wegańska klasyka. Pewnie słyszeliście o tym nieraz, a dzisiaj zobaczycie, jak to zrobić. Najważniejsze to z całej głowy kalafiora wykroić tego idealnego steka. I teraz tak, celujemy gdzieś w środkową część i pewnym mocnym ruchem kroimy. Tą część boczną od razu odkładamy na bok. Ona nam nie będzie potrzebna. I z tej środkowej części wykrajamy taki gruby, gruby plaster. Jeszcze go tutaj wytrymujemy, żeby te końcówki o, powycinać, żeby to wszystko ładnie wyglądało. I dzięki temu mamy taki piękny przekrój, który na patelni nam się skarmelizuje, nabierze rumieńców i będzie wyglądał na talerzu doskonale. Do naszego steka musimy zrobić taką prostą marynatę. To będzie, to będzie sos sojowy, miód i przyprawy, jakie lubicie. Ja dodam e, wędzoną paprykę. Wędzona papryka tutaj świetnie się sprawdzi, ponieważ doda takiego właśnie mięsnego, wędzonego smaku, a w szczególności aromatu. Troszkę miodu, troszkę sosu sojowego. W tej marynacie bardzo dobrze sprawdza się sos sojowo-grzybowy. Ta grzybowość, podobnie jak papryka wędzona, dodaje mięsistości temu kawa-, ka-, kawalerowi, kalafiorowi. <laughs> Tak więc to są właśnie te rzeczy. Grzyby, suszone pomidory, wędzona papryka to jest to, co w kuchni wegetariańskiej, wegańskiej dodaje nam tych smaków, które lubimy w mięsie. I te nasze piękne kalafiorki teraz musimy potraktować naszą marynatą. Bardzo wygodny jest do tego pędzelek, ale w razie czego to po prostu można to wszystko wylać. To jest bardzo prosta marynata, trochę w stylu sosu teriyaki, czyli dodajemy coś słonego, coś słodkiego. Możecie też dodać troszkę octu czerwonego wina albo octu balsamicznego, jeżeli lubicie troszkę tak kwaskowo sobie podkręcić ten smak, ale to już jest naprawdę wystarczające. No i co, opowiadałem o tym, jak ważna jest wędzona papryka, a prawie bym o niej zapomniał. Tak więc lecimy z papryką. Ten smak wędzonki naprawdę przyda się temu kalafiorowi.
Czekamy, aż na patelnia się porządnie nagrzeje, tak jak ta tutaj właśnie. U, czuć. Jeżeli przystawicie tutaj rękę, to od razu czuć dobrze nagraną, nagrzaną patelnię. Od razu. Więc tak, wrzucamy troszkę oleju. Ja tutaj mam akurat olej z oliwek, ale olej rzepakowy będzie dobry, a może nawet lepszy. I traktujemy tego kalafiora prawie jak tradycyjne steki z wołowiny. Prawie dlaczego? Ponieważ jednak kalafior się troszkę inaczej zachowuje na patelni i wymaga troszkę innego sposobu smażenia, tudzież pieczenia. Tak więc kładziemy kalafiora na patelnię i zostawiamy go na dwie trzy minuty. Niech się dobrze zrumieni, skarmelizuje. Stek z kalafiora smażony na patelni, jeżeli on tylko będzie po prostu tak jak stek smażony raz z jednej, raz z drugiej strony, będzie troszkę, troszkę twardy w środku, będzie troszkę taki niedorobiony. Dlatego ja lubię sobie w pewnym momencie dolać troszkę wody na patelnię i poczekać, aż ona cała wyparuje. W ten sposób troszkę podgotowuję, jakby zmiękczam tego kalafiora i w momencie, kiedy ta woda już odparuje, dopiero wtedy przekładam go na drugą stronę i smażę z drugiej strony.
Sponsorem gotowania z Sebą są izi Kuchnie.
Ok, woda już odparowała. Kalafiorki już są takie troszkę bardziej miękkie. I teraz jesteśmy gotowi wykończyć. Czyli co, jak jest stek, to musi być masełko. Dużo masełka. Steczki tutaj, o, na drugą stronę przekładamy i smażymy drugą stronę. Ja tutaj sobie jeszcze pokroję pieczarki i dorzucimy je na sam koniec. Tak samo tutaj tymianek. Jeszcze raz troszkę soli, pieprzu. Mm, jak to wszystko zaczyna pięknie pachnieć. Szkoda, że wy tam przez ten internet tego nie jesteście w stanie poczuć. Uuu. I pamiętajcie, myślcie o tym kalafiorze tak, jakby to była wołowina, jakby to był stek wołowy. Widać to na patelni, to dokładnie tak wygląda. Przekładamy gotowego steczka na talerz.
Tutaj troszkę jeszcze dorzucimy masła i podsmażymy pieczarki. Niech one się ładnie przyrumienią. Dodać możemy jeszcze czosnek lub szalotkę. Ja tu mam przygotowaną szalotkę. To taka malutka, podłużna cebula, którą możecie kupić wszędzie, w każdym Lidlu, Biedronce. I spróbujcie, jest naprawdę pyszna. A jak już pieczarki się porządnie przysmażą, to patelnię wykańczamy i czyścimy dokładnie tak jak po steku. Czyli dodamy tam troszkę masła, troszkę wina, sklarujemy to wszystko i będziemy mieli pyszny sos. A w czasie jak pieczarki się smażą, przygotujemy taką szybciutką sałatkę. Krótka, szybka, bezproblemowa. Trochę szpinaku, oliwa. To jest mój domowy czosnek confit. Jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobić taką, taki smaczek, taką pyszność, taką smaczność, to dajcie znać w komentarzach. Do szpinaku dodamy jakieś pomidorki koktajlowe. Możecie rzucić tutaj parmezanu, paprykę, ogórka, na co macie ochotę. To tylko sałatka, najważniejszy jest stek. Zobaczcie, tutaj mamy już ładnie, ładnie, ładnie przyjarane pieczarki. Dodajemy do nich całą resztkę marynaty, która nam została. I podlewamy czerwonym winem. <clears throat> O, nie, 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 tu, tu, tu. No. Kucharza też trzeba podlać, nie? Okej. Jak już wino nam odparuje, to dodajemy na sam koniec jeszcze raz troszkę masełka. O, zobaczymy, czy tyle nam wystarczy. Tak, aby zrobić taką emulsję. Ważne jest to, żeby pomieszać dokładnie teraz tym masełkiem, żeby to się ładnie wszystko połączyło, zagęściło. I to jest właśnie to. Niemal czarny, intensywny w smaku i zapachu. No niemal demi-glace. Stek gotowy, sos gotowy. Wiecie co, robimy to tak totalnie klasycznie jak steki wołowe. Możecie je podać z frytkami, pieczonymi ziemniakami. Ja tutaj przygotowałem dla nas puree. Co jest najważniejszego w puree? No jak to co? Masełko, dużo masełka. Tak jest. Szykujemy tutaj sobie porcję puree. Wykładamy naszego pięknego, dorodnego steka. Cyk. Bierzemy ten pyszny sosik.
Z pieczarkami polewamy hojnie po steczku. I na sam koniec jakaś tam sałatka. Wrzucajcie na co macie ochotę, a i tak i tak najważniejszy jest stek i ziemniaczki. No nie ma nic prostszego. Kawałek steka, trochę ziemniaków i jakaś zielenina. A jakie to jest pyszne. Jak to wszystko pięknie pachnie. Koniecznie spróbujcie zrobić to w domu. Nie ma nic prostszego i smaczniejszego jak stek, również w wersji wegetariańskiej. A pewnie się zastanawiacie, co z resztą kalafiora. Zobaczcie, zostało nam tyle kalafiora. Hmm. I co by z nim zrobić? Hmm. A o tym dowiecie się w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, zostawcie komentarze. Ciekaw jestem, jak smakował Wam ten stek. No i pamiętajcie, sprawdzajcie, czy nie wygraliście konkursu z grzańcem. Do zobaczenia.